Dzień dobry Państwu. Dziś w Głubczycach odbywa się właśnie teraz za mną trening z mistrzynią olimpijską, panią Agnieszką Kobuz Zawojską. Jest to mistrzyni olimpijska w kajakarstwie. Niezmiernie nam miło, że w naszych tutaj Głubczycach ugościła nas, przeprowadzając właśnie wszystkie rowerki, wszystko stacjonarne do przeprowadzenia treningu. Udział w naszym treningu biorą trzy nasze szkoły miejskie, szkoła jedynka, szkoła dwójka, szkoła trójka. Jest to właśnie dzieci z naszych szkół. Jak już widać, wszystkie są przebrane i gotowe do treningu.
Takim spotkaniu, że ciekawe, czy na tej sali jest jakiś przyszły olimpijczyk. Mam nadzieję, że tak, więc ja Wam życzę dobrej zabawy i przede wszystkim walki do ostatniego metra, bo naprawdę warto czasem się zmęczyć, dać z siebie wszystko. To Wam zaprocentuje później, czy w sporcie, czy w życiu.
Dzień dobry. Szanowni Państwo, dzisiaj w Głubczycach mamy niebywałą przyjemność gościć Agnieszkę Kobuz Zawojską. Jest to pani prezes Stowarzyszenia Olimpijskiego Wygrywamy, która dzisiaj przeprowadzi bardzo ciekawe zajęcia z naszą młodzieżą. Natomiast jeżeli chodzi o szczegóły, to na pewno tutaj pani prezes oczywiście nam parę słów powie. Myślę, że nasze dzieci mają niebywałą przyjemność spotykać często w Głubczycach mistrzów olimpijskich. Jest to na pewno niebywały zaszczyt, a też myślę, że fajna motywacja do tego, żeby, bo wiadomo, że przecież mistrzowie olimpijscy też pochodzą czasami z tych małych miejscowości, więc na pewno jest to taka ciekawa okazja do tego, żeby tych mistrzów poznać, porozmawiać z nimi, podać im rękę, pogratulować, a być może kiedyś i ich w przyszłości zastąpić na podium, tak? Także oddaję głos i bardzo się cieszymy, że właśnie dzisiaj w Głubczycach nasze dzieciaki mogą trochę w waszym projekcie pouczestniczyć. Także bardzo dziękujemy i oddaję głos.
Dzisiaj w Głubczycach organizujemy Szkolną Ligę Rowerową. Jest to projekt składający się z 13 wydarzeń w 13 lokalizacjach, w 13 województwach. Chcemy zobaczyć, która drużyna z którego województwa, z której szkoły jest najlepsza. Dla najlepszych mamy przewidziane na koniec nagrody, więc naprawdę każde wydarzenie jest dla nas ekscytacją, zwłaszcza kiedy bite są te rekordy, bo to jest naprawdę najfajniejsze. Mamy nadzieję, że poza tymi rekordami rzeczywiście zarazimy dzieciaki sportową, olimpijską energią, bo nie oszukujmy się, dzisiaj w dzisiejszych czasach często trochę gubimy te inspiracje, autorytety, dzieci siedzą w telefonach, a fajnie jakby właśnie wyszły, spróbowały czegoś nowego, bo wiem, że to będzie dla nich nowość. Będą to wyścigi drużynowe, bo też chcemy pokazać, że zarówno w życiu, zarówno w sporcie najważniejsza jest współpraca. Będą miały możliwość też dotknąć olimpijskich moich medali, bo szczerze powiem, Że moje olimpijskie medale, mam wrażenie, że zaczęły się budować właśnie na takich zawodach, na spotkaniach, tutaj jak pani Justyna wspomniała, ponieważ ja też kiedyś spotkałam mistrza olimpijskiego w wioślarstwie i wtedy jak padły słowa na sali, ciekawe kto z tych osób tu obecnych będzie olimpijczykiem, przepraszam, miałam po prostu dreszcze na ciele, moje oczy się zaczęły błyszczeć i tu się zaczęły moje marzenia, więc mam nadzieję, że nawet jak nie będzie jakiegoś mistrza olimpijskiego, to przede wszystkim będzie osoba, która będzie zawsze walczyła i próbowała realizować swoje cele.
A ja tutaj tylko jeszcze dodam, że skoro 13 województw, 13 lokalizacji, to my najmocniej trzymamy jednak za Głubczyce i za głubczycką młodzież. Także bardzo dziękujemy.
Przede wszystkim bardzo nam miło, że jesteśmy tutaj u Was w Głubczycach. Będziecie, tak jak widzicie, ścigać się na rowerkach. My będziemy w 13 lokalizacjach, w 13 województwach. Jesteście chyba naszą szóstą lokalizacją. Mamy nadzieję, że dzisiaj zostanie pobity jakiś rekord w którejś kategorii wiekowej, ale jak nie będzie pobity ten rekord, to trudno, bo mam nadzieję, że przede wszystkim będziecie dobrze się bawić, współpracować, bo też jesteście podzieleni na teamy, na drużyny sześcioosobowe. No i pozwolę sobie powiedzieć takie słowo, które ja kiedyś usłyszałam, będąc na takim spotkaniu, że ciekawe, czy na tej sali jest jakiś przyszły olimpijczyk. Mam nadzieję, że tak, więc ja Wam życzę dobrej zabawy i przede wszystkim walki do ostatniego metra, bo naprawdę warto czasem się zmęczyć, dać z siebie wszystko, to Wam zaprocentuje później, czy w sporcie, czy w życiu. Ważne jest to, żeby zawsze walczyć do końca. Dziękuję.
I można powiedzieć, że jest też olimpijka, a więc Bożena Bąk, którą witam serdecznie, Igrzyska z Barcelony. Machamy znakomitej pani nauczyciel, więc dwie olimpijki. A my oczywiście poprosimy Bartosza Cieszę, a więc dyrektora tutaj oświaty, kultury, ale przede wszystkim sportu i można powiedzieć gospodarza tego wydarzenia. No i prosimy o oficjalne otwarcie.
Bardzo dziękuję za miłe przywitanie. Niezmiernie mi miło, że tutaj właśnie pani Agnieszka, mistrzyni olimpijska, zagościła na naszych skromnych progach. Mamy już teraz właśnie dwie mistrzynie olimpijskie i niezmiernie nam miło. I to jest właśnie dla was, dzieci, szczególna nauka. Trening, trening, trening czyni mistrza. Więc tutaj macie, popatrz, jak pani Agnieszka nam pięknie zorganizowała całą salę, więc docenmy to. Więc myślę, że dziś ten pot będzie taki zasłużony, więc będzie naprawdę super trening. Więc nie przedłużając, dziękuję jeszcze raz. Zaczynamy trening. Dziękuję.
Jeszcze my mamy taki mały upominek, ponieważ z Mateuszem mieliśmy przyjemność napisać książkę, którą przyznam się szczerze, że wczoraj byłam na zakupach w Rybniku, w Empiku i są w Empikach, więc jakby ktoś chciał, to możecie, to polecam. A tutaj bardzo dziękujemy za gościnę i jedna od nas. Mój podpis jest, jakby pan chciał Mateusza, to bo wspólnie napisaliśmy, to zapraszam. No i dla pani Justyny dziękujemy bardzo za pomoc w organizacji, za połączenie nas i za to, że możemy tutaj być.
Ja tak tylko jeszcze jedno słowo na koniec, tak jak nasza mistrzyni dzisiaj powiedziała, że jesteśmy szóstą lokalizacją w sensie Głubczyc, która bierze udział w tym projekcie, to ja mam nadzieję, że Głubczyce pokażą, że są na szóstkę z plusem. Także trzymamy za Was mocno kciuki i mam nadzieję, że z Głubczyc właśnie będzie ten kolejny mistrz olimpijski. Także powodzenia dla Was wszystkich.
I kochani, zaraz zaczniemy sobie trening pod Agnieszką oraz z Maćkiem. Pozwolę Maćka również zaprosić, ale dla Maćka również aplauz. Wielkie brawa, to jest dwukrotny brązowy medalista Mistrzostw Świata na ergometrach, wioślarz, medalista Mistrzostw Europy, oczywiście prywatnie mąż Agnieszki, który w doskonałej formie.
A ja wam powiem jeszcze taką anegdotkę, że ja Maćka poznałam w klubie sportowym, więc dziewczyny, chłopaki, opłaca się trenować.
I Maćku wytłumaczymy, o co chodzi. Rowery, a więc stacjonarne urządzenia, na których wielu sportowców musi przygotowywać się do zawodów.